Było za dużo, by zwątpić, za bardzo, by przerwać, za długo, by nie ufać. A to wszystko to tylko oszustwo.
Drugi cios beczulinki. Parkiet sam krzyczy: wjeżdżaj. Wersja druga piosenki Zmyślona. To jakbyś odpalił starego kaseciaka, ale ktoś dorzucił turbo. Nowoczesny rytm, ale pulsuje jak serce z czasów, kiedy chodziło się na dyskoteki w piwnicy. Czujesz ten klimat? Taniec z cieniem w przyszłości gwarantowany. Jak ruszyło ci się biodro, to dawaj łapę w górę, a cały numer i klip YouTube już się pali jak guma na rondzie.
Zmyślona, zabrałaś mi wszystko, choć wszystko bym ci oddał. Zmyślona, chciałaś być wszystkim, choć byłaś iluzją. Zmyślona, bo gdy już wiem, na wszystko jest za późno, za późno.